Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Udana środa Polaków, jubileusz Lewandowskiego i gol Jóźwiaka. Cristiano Ronaldo nie wykorzystał karnego, koszmarne pudło Griezmanna. Kamil Grosicki ma nowego szkoleniowca. Robert Lewandowski laureatem nagrody FIFA Best. Nowa reprezentacja w Europie? Kraj Basków chce być w FIFA i UEFA. Poważna kontuzja Iniesty. Czy to koniec jego kariery? Tak ciągle mi piszecie, żebym zmienił Wojtka Szczęsnego na inny plakat, ale wczoraj zagrał przecież świetny meczyk, więc w sumie dzisiaj dla niego specjalnie wisi plakacik jego osoby. A tak już na poważnie ciągle zapominam o tym, ale od przyszłego tygodnia będą nowe plakaty do wyboru. Wpadajcie na Ostatni Gwizdek Shop, do naszego sklepu po takie koszuleczki, takie bluzy i wiele więcej. Już niedługo święta, może to być właśnie ciekawy prezent dla ciebie, jeśli interesujesz się piłką nożną. Ostatni Gwizdek Shop, link masz w opisie. No i zachęcam, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole, no i ocenienia filmu, zostawienia po sobie jakiegoś śladu, że jesteś aktywny, że oglądasz te newsy. Zapraszam także do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego football team kropka p l. Link do gry znajdziesz w opisie, a rejestrując się z mojego linku dostaniesz dodatkowych dwieście punktów energii na start. Gorąco polecam i zachęcam, widzimy się w grze. No i lecimy z newsami. Miłego oglądania. Mamy środek tygodnia, ale to nie znaczy, że piłkarska Europa odpoczywa. W minioną środę zostały rozegrane kolejne ligowe spotkania. Jest to związane z pandemią, która już od prawie roku jest z nami na Starym Lądzie. dziewiętnastą kolejkę rozgrywała angielska Championship, czyli drugi poziom rozgrywkowy w Anglii. Tam z bardzo dobrej strony pokazał się Kamil Jóźwiak. dwudziestodwuletni skrzydłowy popisał się kapitalnym uderzeniem, po którym Derby County prowadziło dwa do zera ze Swansea. Byłego piłkarza Lecha Poznań pochwalił menedżer Baranów Wayne Rooney. Kamil z każdym meczem staje się coraz lepszy. Zaczynamy dostrzegać jego prawdziwą wartość. Ciężko pracuje dla zespołu i strzelił dziś wspaniałego gola. Wciąż będzie się uczył. Jestem zachwycony jego postawą. Ostatecznie więcej bramek nie padło. Od pierwszej minuty zagrał również Krystian Bielik, który na dobre wrócił do pierwszego składu po poważnym urazie. Polak po raz kolejny został wybrany najlepszym piłkarzem meczu. Zachwytu nad grą pomocnika nie krył Rooney. Jestem z niego zadowolony. Na początku nie wystawialiśmy go w składzie, ponieważ sądziliśmy, że nie jest jeszcze gotowy do gry po kontuzji. Powiedziałem mu tylko, żeby ciężko pracował i pokazał, jak dobrym jest graczem. Dzisiejszego wieczora w pewnych momentach pokazał klasę. Z goli w minioną środę cieszył się nie tylko Jóźwiak. Swój mecz ligowy przeciwko Wolfsburgowi rozgrywał także Bayern Monachium. Bawarczycy pokonali gości dwa do jednego, a dwie bramki zdobył Robert Lewandowski. Były to bramki numer czternaście i piętnaście w obecnym sezonie. Dzięki temu Lewy strzelił bramkę numer dwieście pięćdziesiąt w Bundeslidze, występując w barwach Bayernu oraz wcześniej Borussii Dortmund. Nie był to jednak jedyny Polak, który tego wieczora pojawił się w Monachium.
Swoją szansę otrzymał napastnik Wolfsburgu Bartosz Białek. Młodzieżowy reprezentant Polski miał nawet okazję sprawdzić Manuela Neuera, jednak nie wykorzystał sytuacji sam na sam. Podsumowując, była to bardzo udana środa dla reprezentantów Polski. Jerzy Brzęczek z pewnością nie może się już doczekać marcowego zgrupowania. Kartka z kalendarza. siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w norweskim Drammen urodził się Martin Ødegaard, reprezentant Norwegii oraz piłkarz Realu Madryt. Po wygranej Juventusu nad F C Barceloną trzy do zera mogło się wydawać, że drużyna Andrei Pirlo zaliczyła punkt zwrotny w trwającym sezonie. Niestety dwunasta kolejka Serie A boleśnie to zweryfikowała. Stara Dama zmierzyła się w Turynie z Atalantą. Mecz był bardzo dobry do oglądania. Drużyny grały ofensywnie, dzięki czemu stwarzały sobie ogromną ilość sytuacji podbramkowych. Wielokrotnie skórę swoim kolegom ratował Wojciech Szczęsny, który ostatecznie był jednym z najlepszych piłkarzy Juventusu. Ostatecznie spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Gospodarze mogli ten mecz wygrać, jednak w sześćdziesiątej pierwszej minucie rzutu karnego nie wykorzystał Cristiano Ronaldo. Musicie przyznać, że jest to dość rzadki i niecodzienny widok. Juventus po raz kolejny stracił ligowe punkty. Starej damie może być coraz ciężej walczyć o mistrzostwo Włoch, jeżeli w porę nie wrócą na ścieżkę zwycięstw. Swój mecz rozegrała także wspomniana na początku F C Barcelona. Duma Katalonii na Camp Nou zmierzyła się z wiceliderem La Liga Realem Sociedad. Podopieczni Ronalda Koemana ostatecznie odnieśli bardzo ważne zwycięstwo. Tego meczu dobrze z pewnością nie będzie wspominał Antoine Griezmann. Francuz po dograniu piłki przez jednego z kolegów nie trafił do pustej bramki. Zobaczcie sami. Chyba jakieś fatum ciąży nad byłym piłkarzem Atletico Madryt. Ostatnio Kamil Grosicki miał bardzo dobry czas w West Bromwich Albion. Co prawda z roli piłkarza numer dwadzieścia pięć w kadrze awansował na rezerwowego, ale jak to mówią, lepsze to niż nic. Udało mu się nawet zagrać końcówkę ligowego meczu przeciwko Newcastle United. W ostatnim spotkaniu West Brom zremisował z Manchesterem City jeden do jednego, co było ogromną sensacją. Wynik ten nie uchronił jednak Slavena Bilicia przed zwolnieniem. Włodarze klubu postanowili w jego miejsce zatrudnić Sama Allardyce'a. Jego kontrakt ma obowiązywać do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest to bardzo doświadczony szkoleniowiec, który w swoim C V ma takie kluby jak Everton, Newcastle United, West Ham United czy Crystal Palace. W dwa tysiące szesnastym roku był nawet selekcjonerem reprezentacji Anglii przez dwa miesiące. Luke Dowling, który jest dyrektorem sportowym West Bromu, wierzy, że nowy trener zapewni klubowi pozostanie w Premier League. Wierzymy, a co ważniejsze, sam wierzy, że mamy grupę zawodników, którzy mają jakość potrzebną do zapewnienia utrzymania w Premier League.
Całkiem niedawno informowaliśmy o tym, że Robert Lewandowski otrzymał złotą piłkę od włoskiego Tutto Sport. Teraz okazuje się, że to nie jedyne wyróżnienie, które Polak ma otrzymać jeszcze w tym roku. Już dziś o godzinie dziewiętnastej odbędzie się uroczysta gala, na której zostanie wręczona nagroda The Best FIFA Awards. Do niej nominowana jest trójka piłkarzy: Cristiano Ronaldo, Lionel Messi oraz oczywiście Robert Lewandowski. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że wyróżniony zostanie reprezentant Polski. Takiego samego zdania jest również Zbigniew Boniek, który na antenie radia Weszło F M zdradził, że nie widzi innej możliwości. Wiemy, kto wygrał. Musiał wygrać Lewandowski. Jedyną drużyną na świecie, która zasłużyła w tym roku na wyróżnienie, jest Bayern. W nim są cztery gwiazdy: Neuer, Kimmich, Müller i Lewandowski. A ten ostatni ze względu na swoje umiejętności strzeleckie ich wszystkich przykrył. Jeśli więc chce się wyróżnić Bayern, trzeba docenić Lewandowskiego. Oprócz najlepszego piłkarza roku dwa tysiące dwudziestego wybrani zostaną laureaci w następujących kategoriach: najlepsza piłkarka, najlepszy bramkarz, najlepsza bramkarka, najlepszy trener w piłce męskiej i najlepszy trener w piłce kobiecej. Od bardzo wielu lat coraz głośniej mówi się o kraju Basków w kontekście odłączenia się od Hiszpanii i stworzenia oficjalnej i niezależnej reprezentacji narodowej. Baskijski Związek Piłki Nożnej coraz bardziej dopomina się o swoje prawa. Według informacji A B C S władze wspomnianego związku udały się do Szwajcarii, aby przekonać UEFA i FIFA do swojego pomysłu. W najbardziej optymistycznym scenariuszu za zgodą wspomnianych organizacji Baskowie będą mogli brać udział w eliminacjach do Mistrzostw Świata oraz Mistrzostw Europy. Jak do tej pory reprezentacja Basków jest nieoficjalna. Rozegrała kilkadziesiąt towarzyskich spotkań, między innymi z reprezentacjami pochodzącymi z Ameryki Południowej. Jeżeli faktycznie doszłoby do utworzenia takiej kadry, jej członkami mogliby zostać między innymi tacy piłkarze jak Javi Martinez z Bayernu Monachium, Ander Herrera z Paris Saint-Germain czy Aymeric Laporte z Manchesteru City. Andres Iniesta po opuszczeniu F C Barcelony w dwa tysiące osiemnastym roku występuje w japońskim Vissel Kobe. Ten sezon jest wyjątkowo udany dla Japończyków, którzy doszli do półfinału Azjatyckiej Ligi Mistrzów. Niestety nie awansowali do finału po porażce z koreańskim Ulsan Hyundai Horang jeden do dwóch. Hiszpan nie mógł wystąpić w przegranym meczu, ponieważ na początku grudnia nabawił się poważnej kontuzji. Wymagała ona interwencji chirurgicznej, w związku z tym czekają go cztery miesiące przerwy. To stawia pod znakiem zapytania jego dalszą karierę. Vissel Kobe do zakończenia sezonu pozostał jeden mecz. W związku z tym coraz więcej mówi się o zakończeniu profesjonalnej kariery przez trzydziestosześciolatka. Duży wpływ na decyzję będzie miała z pewnością rehabilitacja, której postępy odpowiedzą na to pytanie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro, do zobaczenia.